Myślę, że długo nie będę mówił, oddam głos dla posła.
Czcigodny księże, panie burmistrzu, panie przewodniczący, szanowni państwo, serdecznie także witam na otwarciu biura poselskiego w Kolnie. To, że jeden, jeden z dziennikarzy dzisiaj przed przyjazdem tutaj zadał mi pytanie, dlaczego akurat w Kolnie? Bo to, tak jak doliczyłem się, chyba szóste moje biuro poselskie, a powiatów w województwie jest czternaście plus trzy miasta na prawach powiatu, więc w sumie siedemnaście. Więc najpierw odpowiedziałem, bo lubię Kolno. A potem druga część tej odpowiedzi to to, że tu znaleźli się ludzie, którzy chcą, żeby to biuro istniało, od dawna o to zabiegają i, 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 i no jeśli jest taka potrzeba, to, to trzeba próbować ją zrealizować. Także to, to te, te dwa powody, a właściwie to główna zasługa to, to jest młodego jeszcze człowieka, Huberta Charubina, który zajął się organizowaniem tutaj i biura, i, i działalności, i, i też zapewnia, że to biuro na początek w formie wolontariatu będzie dostępne, potem będziemy zastanawiać się nad tym, żeby także spróbować w jakiś sposób bardziej sformalizowany ta działalność biura była. Także serdecznie dziękuję.
Zerknę.
Tak, pan przewodniczący, nie no, pełnomocnik powiatowy też musi do tego rękę przyłożyć.
Żebym za mocno tylko.
Przecież no wprawiony do takich rzeczy, zawodowo.